Szczecinianie od lat narzekają na komunikację miejską, w szczególności na trakcję tramwajową. Torowiska są od lat niewymieniane, a pojazdy się psują. Teraz ma się to zmienić. Wczoraj podpisano ostatnią z trzech umów dotyczących modernizacji trakcji tramwajowej.
Mamy już umowę na zakup taboru, to jest realizowana umowa, dzięki temu widzimy nowe swingi, które poruszają się po Szczecinie na nowych liniach, bo już w tej chwili widzę i w Alei Wyzwolenia swingi na linii numer 10, więc ten krok cały czas postępuje w taborze, też modernizujemy własny tabor. Mamy w tej chwili podpisaną umowę na modernizację zajezdni. Wszyscy widzą, jak realizuje się nowa linia tramwajowa na Prawobrzeże.
Ostatnia umowa dotyczy wymiany torowiska i sieci trakcyjnej na Alei Piastów, ulicy Wawrzyniaka oraz skrzyżowania Alei Bohaterów Warszawy z ulicą Jagiellońską. Główne prace trwać będą na Alei Piastów. Tu zostaną wymienione także przystanki, ogrodzenia, a także sygnalizacja świetlna.
Zarówno my, jak i nasz partner mamy długoletnie doświadczenie przy realizacjach, przy remontach, budowach nowych linii tramwajowych, przy rewitalizacjach i nasze doświadczenie jest tutaj myślę dla Państwa gwarancją, że te roboty będą wykonane dobrze, no i zakładamy też, że przy korzystnych warunkach pogodowych terminowo.
Termin jest krótki, bo konsorcjum ma na przebudowę czas do 12 kwietnia przyszłego roku, a główne prace będą trwały w okresie jesienno-zimowym. Prezydent Szczecina Piotr Krzystek uważa, że dzięki temu w końcu szczecinianie będą zadowoleni z komunikacji tramwajowej.
Szczecin w dużej mierze opiera się właśnie na tramwajach, na dobrze rozwiniętej sieci tramwajowej, która chcemy, aby była nowoczesna, aby była dostosowana do oczekiwań naszych pasażerów, bo około połowy pasażerów podróżujących komunikacją miejską, tu patrzę na prezesa Wawrzyniaka, podróżuje w Szczecinie właśnie z wykorzystaniem tramwajów. Stąd właśnie te rozbudowy, stąd inwestycje, które mam nadzieję, że powoli będą nas przenosiły w XXI wiek.
Koszt tej inwestycji to 44 miliony złotych. Pasażerowie nie muszą obawiać się utrudnień. Na te trasy skierowana zostanie komunikacja zastępcza. Prace mają rozpocząć się na początku grudnia.